Witam serdecznie. Nazywam się Lucjan Wesołowski, jestem muzykiem i chciałbym Państwa zaprosić na pokaz instrumentów etnicznych z różnych krajów świata. Jest to film zrealizowany w ramach projektu Kultugranty 2.0 i we współpracy z Łódzkim Centrum Wydarzeń. Oto najbardziej znany z bębnów afrykańskich, który nazywa się Djembe. Pochodzi on z Afryki Zachodniej. Jest popularny w takich krajach jak Mali, Senegal, Gambia, Burkina Faso, Gwinea, Wybrzeże Kości Słoniowej. Był popularny wśród plemienia Mandinke. W tej chwili jest to instrument, który jest znany już w wielu krajach, stał się bardzo popularny i nawet jest wykonywany w fabrykach. Wtedy zamiast skóry koziej, którą jest obciągnięty, nakłada się u góry plastik. Ma to tę zaletę, że po pierwsze nie używamy skóry zwierzęcia, a po drugie, gdy jest wilgotno, to plastik zachowuje to samo brzmienie, a skóra zmienia brzmienie, przestaje dobrze brzmieć. Posłuchajmy, jak brzmi djembe. Można uzyskać 6 podstawowych brzmień, czyli uderzając i zatrzymując dłoń, uzyskujemy jedno brzmienie, a uderzając i podnosząc dłoń, drugie. To pierwsze brzmienie po angielsku bywa nazywane bass, czyli bas. Drugie tone, czyli ton, a trzecie ma nazwę slap.
Posłuchajmy następnego rytmu afrykańskiego, tym razem na 6 czwartych. Poprzedni zagrałem na 4 czwarte. I jeszcze na koniec kilka rytmów afrykańskich w szybkim tempie w metrum 4 czwarte.